Kimże jest ta, która świeci z wysoka jak zorza, piękna jak księżyc, jaśniejąca jak słońce? Kimże jest ta, która świeci z wysoka jak zorza, piękna jak księżyc, jaśniejąca jak słońce? Kimże jest ta?
Dzień piąty, 3 grudnia. O Niepokalana, nieba i ziemi Królowo, wiem, że niegodzien jestem zbliżyć się do Ciebie, upaść przed Tobą na kolana, z czołem przy ziemi, ale ponieważ kocham Cię bardzo, przeto ośmielam się prosić Cię, byś była tak dobra i powiedziała mi, kim jesteś. Pragnę bowiem poznawać Cię coraz więcej i więcej bez granic, miłować coraz goręcej i goręcej bez żadnych ograniczeń. I pragnę powiedzieć też innym duszom, kim Ty jesteś, by coraz więcej i więcej dusz Cię coraz doskonalej poznało, coraz goręcej miłowało. Owszem, byś się stała królową wszystkich serc, co biją na ziemi i co bić kiedykolwiek będą, i to jak najprędzej i jak najprędzej. Jedni nie znają jeszcze wcale Twego imienia, inni ugrzęźli w moralnym błocie, nie śmią oczu wznieść do Ciebie. Jeszcze innym wydaje się, że Cię nie potrzebują do osiągnięcia celu życia. A są i tacy, którym szatan, co sam nie chciał uznać Cię za swą królową i stąd z anioła w szatana się przemienił, nie dozwala przed Tobą ugiąć kolan. Wielu kocha, miłuje, ale jakże mało jest takich, co gotowi są dla Twej miłości na wszystko, pracę, cierpienia i nawet ofiarę z życia. O Pani, zakróluj w sercach wszystkich i każdego z osobna. Niech wszyscy mieszkańcy ziemi uznają Cię za matkę, a Ojca na niebie za Ojca, i tak wreszcie poczują się braćmi. Amen. Rozważanie. Będę miłował Niepokalaną ofiarnie jak matkę. Ona mnie miłuje, aż do ofiary ze swego Syna. Przy zwiastowaniu przyjęła mnie za dziecko. Ona upodobni mnie do siebie. Mam tylko pozwolić jej, by mnie prowadziła.
Która świeci z wysoka jak zorza, piękna jak księżyc, jaśniejąca jak słońce, kimże jest ta, która świeci z wysoka jak zorza, piękna jak księżyc, jaśniejąca jak
O Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie.
Która świeci z wysoka jak zorza, piękna jak księżyc, jaśniejąca jak słońce, kimże jest ta, która świeci z wysoka jak zorza, piękna jak księżyc.